Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce, na trasie Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l. I pamiętajcie, każdy towar dostarczymy w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Dzisiaj, jak widzicie, mamy pierwsze dni marca i na dobre rozpoczyna się znowu sezon kładowy. Wiadomo, że niektórzy w okresie zimowym na kładach nie jeżdżą, ponieważ jest za zimno, ale to jest tylko wybrana grupa, która, która używa kładów zimą, ale tak naprawdę od marca rozpoczy-, rozpoczyna się sezon kładowy. W naszej ofercie znajdziecie bardzo dużo firm specjalizujących się w kładach. Jest to C F Moto, T G B, Linhai, Segway, Access Motor, e, oraz ASICS. Te wszystkie marki znajdziecie u nas w salonie, e, a dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać nowość. Może na pierwszy rzut oka nikt nie powie, że to jest nowość, ale w tej chwili nastąpiły zmiany w konfiguracjach pojazdów marki Linhai. E, Jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Linhai. Do tej pory kłady Linhai to była trzysetka, czterysetka, pięćsetka i potem było pięć sześć pięć oraz Promax. I w tej chwili wyszły nowe modele Linhaia i pierwszy z nich Wam dzisiaj prezentujemy. Jest to model tak jakby następca czterysetki. Są to w tej chwili jedne z najtańszych kładów z napędem osi cztery na cztery. Do tej pory była to trzysetka i kosztowała już po podwyżkach na początku dwadzieścia tysięcy, potem w granicach dwadzieścia jeden i pół tysiąca. Pogłoski mówią, że w tej chwili trzysetki nie będzie, zastępuje ją model trzysta siedemdziesiąt, a model czterysta zastępuje model czterysta dwadzieścia, który Wam dzisiaj prezentujemy.
Nazwa prawidłowa tego quada to Linhai czterysta dwadzieścia Promax cztery na cztery. Jest to znacznie ulepszony model od poprzedniej czterysetki z mocniejszym silnikiem, e, oraz, e, fajny, atrakcyjny inny wygląd, technologia L E D i niezależne zawieszenie wszystkich kół. Zapewnia to fajny, wysoki komfort jazdy, dobrą zwrotność i przyczepność w terenie. E, Linhai czterysta Promax oferuje również doskonałą ekonomikę eksploatacji. I teraz po kolei dane techniczne Linhaia czterysta dwadzieścia Promax. Pojemność trzysta pięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne, zapłon C D I, oczywiście chłodzony cieczą, plus wentylator elektryczny. Napęd dwa razy cztery, cztery razy cztery przełączany elektrycznie, automatyczna skrzynia biegów C V T wariator z biegiem wstecznym, napęd kół wark, wał kardana z przodu i z tyłu. Podwozie. Zawieszenie z przodu niezależne MacPherson, z tyłu I R S niezależne podwójne wahacze. Amortyzatory z przodu, e, hydrauliczne i z tyłu również. Hamulce z przodu dwa razy tarcza, z tyłu raz tarcza, oczywiście hydrauliczne i opony. To są dwunastki, z przodu dwadzieścia pięć razy osiem, z tyłu, y, dwunastka dwadzieścia pięć razy dziesięć. Długość całkowita dwa sto dwadzieścia, szerokość, y, tysiąc sto czterdzieści, y, wysokość do siedziska dziewięćset piętnaście milimetrów, prześwit dwieście pięćdziesiąt trzy milimetry, rozstaw osi tysiąc dwieście siedemdziesiąt, masa, e, własna to trzysta piętnaście kilogramów, zbiornik paliwa czternaście litrów. E, wyposażenie: cyfrowy wyświetlacz wielofunkcyjny, prędkościomierz, obrotomierz, licznik kilometrów, licznik godzin, cyfrowy wskaźnik poziomu paliwa, zegar, wskaźnik temperatury płynu chłodzącego, kontrolki napędu dwa razy cztery, napęd na dwa i na cztery, bieg neutralny, bieg wsteczny, kierunkowskazy, światła drogowe. Elektrycznie sterowany napęd cztery razy cztery, wyciągarka elektryczna trzy tysiące I B S ze zdalnym pilotem, osłony dłoni, reflektory w technologii L E D, światła tylne hamowania kierunkowskazów w technologii L E D i sygnalizacja akustyczna kierunkowskazów. Ten quad, jak dziewięćdziesiąt pięć procent sprzedawanych przez nas quadów, posiada homologac-, homologację T trzy B na ciągnik rolniczy.
W segmencie quadów tak zwanych budżetowych w tej chwili Linhai jest takim, no chyba najwartościowszym produktem. Ten, ten Linhai w tej chwili w promocji kosztuje dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj mamy już spory przeskok do C F Moto, bo C F Moto w pojemności czterysta pięćdziesiąt mamy ostatnie sztuki jeszcze w promocji za około dwadzieścia dziewięć tysięcy, ale to nie jest ten rocznik. A jeżeli rozmawiamy o pięćset dwudziestce, to cena pięćset dwudzieści w tej chwili waha się, y, oczywiście w starej budzie w granicach trzydziestu czterech i pół tysiąca, a w nowym modelu, w modelu dwa tysiące dwudziestym trzecim już w granicach trzydziestu sześciu tysięcy. Odnośnie konkurencji na rynku, y, to nie ma jej dużo. Proszę spojrzeć, mamy Kajo dwieście z homologacją, T trzy B również, ale tam jest na jedną osobę. Tutaj mamy homologację T trzy B na dwie osoby. Jest to ciągnik rolniczy. Co to oznacza homologacja T trzy B? Że może, mogą się poruszać wszystkie osoby, które posiadają prawo jazdy kategorii B bądź prawo jazdy kategorii T. I wtedy bez problemu możemy jeździć takim pojazdem. Odnośnie konkurencji jeszcze, no to w firmie mamy Goesa trzysta, w firmie Benyco, ale tam mamy napęd dwa na, na dwie osie tylko. Kajo dwieście, dalej mamy dwieście pięćdziesiąt A sześć Magnuma, tam jest homologacja również na jedną osobę, ale jest to zdecydowanie mniejszy pojazd i również napęd na jedną oś. Jedyną konkurencją dla tej czterysta, dla tego, dla tej czterysetki, czterysta dwudziestki Pro Maxa będzie pewno trzysta siedemdziesiąt Pro Maxa. Jeszcze, jeszcze jej nie dostaliśmy. Jak tylko ją otrzymamy, to podzielimy się swoimi wrażeniami. E, wszystkich tych, którzy interesują się motoryzacją, quadami, crossami, motocyklami, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób mogło nas oglądać. Zapraszamy również na nasz Facebook i Instagram. Wiadomo, zbliża się wiosna, za chwilę nowe dostawy motocykli zarówno z firmy Romet, z firmy Junak, z firmy Barton, z firmy Malaguti, z firmy Peugeot. Masę, masę dostaw i bardzo ciekawych produktów, które do nas dojadą. Pytacie również w swoich materiałach o pojazdy zabudowane. Pamiętajcie, że u nas bardzo duży wybór skuterów elektrycznych zabudowanych bez konieczności prawa jazdy. Od niedawna zostaliśmy generalnym przedstawicielem włoskiej firmy Sarini i jej produkty będziemy sprzedawali u nas w salonie. Będzie kilka skuterów elektrycznych zabudowanych bez konieczności posiadania prawa jazdy dla osób urodzonych przed dziewięćdziesiątym piątym rokiem. Pytacie jeszcze o transport, więc transporty realizujemy mniejszych pojazdów na paletach, a motocykli, skuterów, motorowerów i crossów zazwyczaj na specjalnych stelażach. Wysyłki realizujemy przy pomocy firmy przewozowej C A T Polska. Otrzymujemy specjalne stelaże. W te stelaże wprowadzamy jest pojazd i mocowany pasami. Tak jak mówiliśmy, dowieziemy w dowolne miejsce w Polsce taki pojazd. To chyba tyle na dzisiaj. Zapraszamy wszystkich jeszcze raz na nasz kanał na YouTubie. Zapraszam na e, Facebook i Instagram. I pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.